Kochani, witam Was ponownie w mojej kuchni, gdzie regularnie co kilka dni prezentuję Wam kolejny, a zarazem jeden z wielu przepisów na smaczne ciasto bądź potrawę. Dziś przedstawię Wam kolejny, a będzie to propozycja na prosty, szybki, sycący i mega smaczny obiadek. Przygotuję dla Was kurczaka z makaronem w lekko pikantnym sosie szpinakowym. A więc do roboty. Zaczynam oczywiście od ugotowania makaronu. A więc wcześniej zagotowałem sobie wodę w garczku. Następnie trochę ją osolę. I wsypuję około 200 gram makaronu. Ja nie odmierzałem dokładnie tego makaronu. Mówię tak mniej więcej 200 gram. Wsypie Wam się więcej, to będzie więcej, mniej to mniej. No i teraz gotuję według przepisu, który jest na opakowaniu. W moim przypadku to będzie jakieś 7 minut. Następnie makaron odcedzę i przystąpię do dalszych czynności. W międzyczasie, gdy mój makaron się gotuje, ja sobie przygotowałem jakieś 60-65 deko piersi z kurczaka. Wstępnie ją opłukałem, delikatnie osuszyłem, a teraz pokroję ją w drobną kosteczkę.
Makaron już ugotowany, kurczak pokrojony. W związku z tym stawiam na palnik patelnię w miarę dużą, żeby mi się później wszystko pomieściło. I wlewam na patelnię 2 łyżki oleju. Następnie wrzucam pokrojonego w kostkę kurczaka, którego następnie podsmażam na ładny, taki zarumieniony kolor. Lekko podsmażonego kurczaka doprawiam pieprzem, solą oraz wsypuję jedną czubatą łyżeczkę ostrej papryki. Mieszam wszystko i jeszcze przez chwilę będę smażył. Do usmażonego kurczaka przeciskam 3 ząbki czosnku. Ząbki czosnku takie w miarę większe, żeby było czuć w potrawie go. Wszystko ładnie mieszamy.
Następnie wsypujemy na patelnię około 100 g świeżego szpinaku. I czekamy, aż szpinak zmniejszy objętość, ładnie się wymiesza z naszym kurczakiem. Gdy szpinak nam się ładnie podsmażył, wlewamy na patelnię 200 ml słodkiej śmietany 30% i czekamy, aż nam sosik ładnie zgęstnieje. Oczywiście dalej smażymy, cały czas mieszając. Musi się nam to zagotować i delikatnie zgęstnieć. W momencie, gdy nasz sosik już się delikatnie podsmażył, zgęstniał, wykładamy na patelnię wcześniej ugotowany makaron. Wszystko razem mieszamy. Oczywiście dalej smażymy. Przy okazji nasz makaron ładnie się podgrzeje. Gdyby ktoś chciał, oczywiście, bo przed włożeniem makaronu można nasz sosik jeszcze spróbować, czy on jest dobrze doprawiony solą, pieprzem. Gdyby ktoś chciał bardziej pikantną tą potrawę, to może też oczywiście dosypać jeszcze trochę ostrej papryki. Według mnie łyżeczki starczą, jak bynajmniej ja tak sądzę. Ale oczywiście gdyby ktoś chciał, to zawsze można przed właśnie włożeniem makaronu jeszcze nasz sosik doprawić.
Kochani, moja kolejna potrawa, czyli w tym wypadku kurczak z makaronem w pikantnym sosie szpinakowym, już jest gotowa. Tyle co ściągnięta z patelni, cieplutka, oczywiście smaczna. Dlatego też ja będę pomału się zabierał do jedzenia, a Was oczywiście zapraszam na moje kolejne filmiki z także smacznymi potrawami, ciastami. Jeszcze nie wiem, co będzie w kolejnym przepisie, ale na pewno niedługo się o tym przekonacie. Oczywiście zapraszam do lajkowania moich filmików, moich przepisów, do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu oczywiście nie przegapicie kolejnych nowych oczywiście filmików. Także w tym wypadku ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć, pozdrawiam.